Cześć, dzisiaj Borowiec. Jezioro Borowiec jeden po żwirowni. Tutaj widzicie widok z drona. Dzz. Tak to wygląda. Fajnie, bo nawet widać właśnie, jak ukształtowane jest dno. Trochę w okularkach jeszcze będzie lepiej. Ale piękne jezioro w ogóle. W środku lasu. Cisza, spokój. W ogóle dojazd to też jakaś ślepa ulica, ale za to bardzo wygodna w dojeździe. No i zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Dobrze jest sobie opatrzyć tak z góry, co i jak. Trzcin w ogóle fajnie dużo jest też. Szczególnie tam, o. Się tam przejdę, zobaczę. Spróbujemy coś pomachać wędką. Zobaczymy, czy się coś trafi, czy nie, ale dzisiaj taki przyjemny dzień, że nawet jak się nie trafi, to będzie fajnie. O, tam coś płynie pod wodą. Widziałem tutaj kaczka. No zobaczymy. No to zaczynamy. Przynęta jest. Myślę, że odpowiedniej wielkości na szczupaczki. Muszę tutaj trochę obczaić, jak tu jest. No dość głęboko nawet, nie ma co nawet wchodzić. Pierwszy rzucik poszedł. Czekamy, niech sobie do dna opadnie. Jest dość lekka. A chyba już poszła. No i sobie powolutku będziemy ją zbierać. Popatrzymy. A tutaj jest już jakiś zaczep. Może to ta przynęta tak walczy, bo faktycznie nie jest. A, tak myślałem, że coś już pozbierałem. Pierwsze złowione okazy. No. Tak więc już wiem, jak jest na dnie. To będziemy machać. Dokładnie tam coś widać było, jakieś ruchy się rzucało coś. Jakby to szczupak był, to by faktycznie mógł chętnie walnąć.
Zobaczcie, jak ładnie przynęta pracuje. Śliczniutka praca. Wspaniała. No dobra, ale tak naprawdę to dzisiaj przetestować przyszedłem spodniobuty nowe. Więc szkoda by było nie wejść sobie do wody. Tutaj spadek jest dość ostry taki. Może dalej nie będziemy na razie. Jeszcze pewnie będzie okazja. Puścimy coś o wzdłuż trzcin. Bo wiadomo, gdzie szczupaki najbardziej lubią polować. O, chociaż tam widzicie? Tam na wodzie coś się cały czas dzieje. Nieduże coś, ale tam się gotuje. Co jakiś czas. O, znowu. Więc trzeba by było tam machnąć. I zobaczyć, sprawdzić to. No i spławiają się ciągle. No dobra, trochę się przesunęliśmy. Teraz można po cichu wejść sobie do wody. Tu, teraz to się przydadzą. O kurwa, spodnie buty. Ja pierdzielę. No dobra, tego się nie spodziewałem. Trzeba faktycznie uważać. Nagle się głęboko zrobiło. Fuck. Okej, dobra, to tyle starczy. Więcej nie idę dalej.
No jezioro trochę jest zarośnięte. Czuć wszystko jak haczy łapie. Trzeba dość płytko prowadzić, no ale w sumie szczupak to czasem i płytko, i głęboko może być, więc zwłaszcza, że teraz jest taka pora, że słońce zaszło za drzewa i on może teraz dobrze żerować. Więc zobaczymy, jak to się sprawdzi. Trochę kaczki mi przeszkadzają, ale spoko. No, czyli po prostu będę płyciej prowadził. To tyle zaczepów nie będzie. Ale kurczę, jeziorko niesamowite. Pierwszy raz tu jestem. Już mi się podoba. Taka cisza, spokój. Las dookoła. Jeszcze jakby rybka wzięła jakaś, chociaż mała, to już w ogóle by było idealnie. Tam chyba widziałem, a nie, tam jest ta kępa. No dobra, to tam może być rzucik. Zobaczymy, czy coś się wyciągnie dzisiaj, czy nie. Z tego wszystkiego. Spróbujemy tutaj bardziej wzdłuż trzcin machnąć. Tutaj. Ciekawe, czy się uda. O, tak, no elegancko. Bardzo fajny rzut daleki. Przyzwoicie daleki i wzdłuż trzcin będzie szedł. To jak mają być ryby, to powinny być, ale na razie jest więcej zaczepów niż ryb, no bo to wiadomo, płytkie rzuciłem, a tutaj tego na dnie jest mnóstwo. Cała sałatka. Tam, gdzie rzuciłem, to przed chwilą widziałem spław mały. A mały spław to nie znaczy, że mała ryba, bo mogła po prostu coś pogonić. Więc zobaczymy, co tam się działo. Myślałem tutaj o ultralighcie też, ale chyba woda jest zbyt zarośnięta. O, tutaj spław był, jakiś fajna mała rybka. Była, plusnęła sobie. Widać, że maluchy są aktywne. Szczupaki się nie spławiają.
No ale to, że się nie spławiają, to nie znaczy, że nie czekają tam głodne na moją przynętę. Tutaj ryba płynie, tutaj. Jak ona idzie. Widać, bo grzbiet normalnie robi fala, ale to może być jakiś karpiszon, bo one tak chyba robią falę grzbietem. Ciekawe. Próbujemy rzucić w tę stronę. Chciałem, że tam zakręci. A rzucę specjalnie dalej. To wtedy go tak nie spłoszę. Podprowadzę pod niego. Powolutku teraz. No i niestety nic. Zero reakcji. O, koń by się uśmiał. Słychać w oddali konie. No dobra, nie ma to nie ma. O kurna. Co to było? Było jakieś puknięcie podwójne. Teraz się zastanawiam, czy to ryba, czy nie ryba była. No dobra, ostatni rzut i się zwijam. Czymś takim rzucam. Abu Garcia. To jest do morskich zazwyczaj połowów, ale na te szczupaki fajnie wchodzą, bo jest podłużne, a one lubią takie podłużne przynęty. Więc spróbujemy ten jeden ostatni raz. W sumie jestem po drugiej stronie jeziora, a już tak ciemno się robi, że masakra. Na szczęście droga jest łatwa. Jeziorko, nie wiem, nie próbowałem iść tak, żeby obejść je. O, tu się coś spławia malutkiego. Tam też jakieś małe rybki. Tam wszędzie. No, nie próbowałem go obejść dookoła, ale, ale jest fajne. No, do tego miejsca była dobra droga.
No ale ryb nie ma oczywiście, jak to, to znaczy one są, ale bardzo trudno dostępne. Yy, jeszcze tutaj spróbujemy, tutaj się spławiały. Leciutko rzucę, może jakiś tam szczupaczek koło nich próbuje się kręcić, skoro są rybki. No, tak więc no fajnie, na pewno tutaj wrócę, bo spodobało mi się to miejsce. Ta cisza, spokój. Dobra, trzeba się zwijać. No, to tak w takim razie, tak jak zawsze, nie? Trzymajcie się, łapki w górę, subskrybujcie. Weźcie tam, namówcie innych, żeby subskrybowali, bo, bo dzięki temu ten kanał się rozwija, nie? Pomóżcie mi zebrać chociaż te tysiąc subów, to już będzie fajnie, to już będzie jakieś, e, jakaś motywacja. Na razie, hej.